Dzień dobry Państwu, witamy w drugim odcinku Zmagazynowanych. Dzisiaj porozmawiamy o budownictwie zrównoważonym i ekologicznym w odniesieniu do magazynów oraz o certyfikacji takich obiektów. Moim gościem jest Jerzy Wójcik.
Dzień dobry. Ja jestem właścicielem firmy doradczej J W A. Specjalizujemy się w doradztwie w zakresie zrównoważonego budownictwa, szeroko pojętego, i pracujemy zarówno z deweloperami budynków, jak i właścicielami i najemcami. I efektem naszej pracy jest po pierwsze najczęściej certyfikat lub jakieś takie mierzalne potwierdzenie tego, że budynek spełnia standardy ekologiczne, ale też coraz częściej o, kwestie związane z regulacjami E S G, regulacjami prawnymi, czyli tak naprawdę wyliczenie śladu węglowego, czy opracowanie strategii E S G, czy strategii dostosowania do zmian klimatycznych, czy standardu technicznego, więc tym się zajmujemy na co dzień.
Może zacznijmy od tego, od takiej, z takiego spojrzenia rynkowego bardziej z mojej perspektywy. Jeżeli chodzi o rynek magazynowy, to na przestrzeni ostatnich dziesięciu lat notowaliśmy kolejne wzrosty i z roku na rok pobijane były rekordy, głównie jeżeli chodzi o sam wolumen dostępnej powierzchni magazynowej, ale wiązało się to również z rozwojem i poprawą jakości samych obiektów. Z naszej perspektywy nadal takimi kluczowymi czynnikami z perspektywy najemcy przy wyborze nowego magazynu jest lokalizacja, no i koszty najmu, ale gdzieś też dostrzegamy, że coraz większą rolę odgrywają inne czynniki. I myślę, że z waszej perspektywy również jest to dostrzegalne, bo jest to i technologia, i, i ekologia tak naprawdę.
Podzielam w stu procentach ten, ten pogląd i to, co powiedziałaś. To znaczy my jako konsultant czy jako doradca mamy taką możliwość trochę wzięcia udziału jakby w większej ilości procesów, ale stojąc jakby może nieco z boku, czy tak naprawdę starając się pomóc danej organizacji i przez to jesteśmy w stanie jakby tych procesów dotknąć nieco więcej. I tak jakby z perspektywy czasu temat w ogóle zielonego budownictwa, czy ekologii, czy ograniczenia wpływów budynku na, na klimat i na środowisko na rynku magazynowym pojawił się w okolicach roku dwa siedemnaście, osiemnaście i zdecydowanie to, jak budynki się budowało pięć lat temu, jak je się buduje teraz z myślą o tych następnych pięciu latach, to faktycznie zarówno standard techniczny budynków się zmienia, jak i regulacje prawne, to cała przestrzeń, w której e, funkcjonujemy i tak naprawdę świadomość zarówno mm, jakby po stronie finansowej, e, czyli fi- finansujących, kupujących z perspektywy takiego future proofingu tych inwestycji, żeby tak naprawdę mieć gdzieś tam z tyłu głowy to, że że ten okres czasu kilkuletni teraz, on będzie bardzo dynamiczny, już teraz się trzeba dostosować do tych zmian. No ale też z perspektywy tak naprawdę najemców, którzy, którzy jakby te budynki użytkują i gdzieś czy koszty energii, czy wpływ tych budynków na zdrowie, dobrostan pracowników jest takim bardziej wa- ważkim, ważnym, odczuwalnym aspektem. Czy wreszcie sami deweloperzy, którzy też muszą jakby dostosować się do tych standardów, wyjść trochę do przodu, ale też jakby ważyć, mierzyć to wszystko ekonomicznie, żeby dobrze dopasować ten, ten produkt do, do potrzeb.
Dokładnie. Myślę, że też coraz więcej dyrektyw na poziomie unijnym skłania do dbania o środowisko, w związku z czym też strategie tych firm zakładają w przyszłości osiągnięcie zeroemisyjności, więc na pewno jest to temat, o którym warto myśleć już teraz. Stąd pytanie do ciebie, co powinien zrobić właściciel obiektu, deweloper czy też najemca, żeby taki obiekt dostosować do tych najnowszych obecnych standardów magazynowych, patrząc też z perspektywy właśnie długofalowej.
To jest w ogóle bardzo ciekawe pytanie, z tego względu, że ono do, dotyka takiej kwestii, co, co to znaczy nowoczesny magazyn, co to znaczy jakby obecny standard magazynowy. On jest pewnie trochę różny dla najemcy, trochę, trochę różny gdzieś tam dla dewelopera, inwestora, ale jest kilka takich kluczowych punktów. Pierwszy to wydaje mi się, że to jest też teraz bardzo taki temat na czasie w kontekście jakby nadchodzącej zimy i stabilności systemu energetycznego w Polsce, szczególnie dla budynków istniejących. Operacyjnie tak naprawdę rzeczy, które gdzieś tam może wcześniej umykały albo w budynkach nieco starszych nie ma tak dobrych możliwości sterowania. One trochę jakby są do, do zaadresowania w, w miarę szybko i na teraz w kontekście na przykład, nie wiem, temperatury, czasu działania urządzeń, takiego jakby starannego zarządzania. Aczkolwiek to jest jakby reakcja na to, co się dzieje, ale żeby nie reagować, ale gdzieś tam też trochę przewidywać, co się, co się będzie działo dalej, to warto tak naprawdę po pierwsze dowiedzieć się, w którym punkcie się jest, w kontekście szczególnie tych strategii zeroemisyjności, bo tak naprawdę jak zobaczysz na zobowiązania czy finansujących, czy najemców, czy banków, to tam bardzo często są takie daty dwa tysiące dwudziesty piąty, dwudziesty siódmy, a jak przełożysz to na kontekst umowy najmu, to to jest jedna umowa najmu, czyli kurczę, prawdopodobnie w tym budynku, w którym jestem, coś trzeba będzie jakby zrobić, zaadresować, być może gdzieś wyjść, być może czegoś poszukać, więc tak naprawdę warto jakby dowiedzieć się, w którym miejscu jestem teraz, pod kątem zarówno regulacji unijnych i tego, co trzeba będzie obowiązkowo raportować, ale też tak naprawdę zobowiązań klimatycznych, czy to zużycie energii jest jakby odpowiednie, czy zgadza się gdzieś tam z celami klimatycznymi, czy muszę redukować o pięć procent, o siedem procent, o piętnaście procent rocznie, żeby te cele osiągnąć.
Mhm.
A to jest bardzo duża różnica, bo tak naprawdę jak w pierwszym roku nie zrobię nic, a w, w drugim zredukuję trzy procent, a powinienem kilkanaście, no to już jesteśmy w punkcie, w którym ciężko to potem będzie złapać. Także na ten moment długofalowo jakby z, z, można tak naprawdę złapać punkt bazowy i zobaczyć tak naprawdę, czy to są rzeczy, które są jakby do zarządzania operacyjnie, czy to są rzeczy, które wymagają, nie wiem, pewnego remontu, czy wreszcie jakby pozyskiwania energii ze źródeł odnawialnych, czy kontraktacji zielonej energii, bo tak to gdzieś mniej więcej można podzielić. I tu chyba nie ma jednej uniwersalnej odpowiedzi, bo każdy jest w trochę innym punkcie, w zależności od tego, jakby w jakim budynku, w jakiej organizacji się znajduje.
Dokładnie. Myślę, że to też jest głównie zadanie do właścicieli i deweloperów takich obiektów. Trudniej tutaj mówić o roli po stronie najemcy, który podpisuje chociażby umowę najmu na trzy lata, tak jak mówiłeś, pięć lat. On może tylko zweryfikować, czy dany obiekt spełnia wymogi, które gdzieś tam są nałożone przez jakiegoś end-usera, dla którego ten projekt jest prowadzony. Więc pewnie tutaj największa rola spoczywa na barkach właścicieli i deweloperów, przynajmniej z punktu widzenia takiego rynkowego, jak my na co dzień obserwujemy sytuację. To co tak naprawdę można zrobić, żeby obiekt był energooszczędny? Głównie chodzi mi tutaj o service charge, który jest jedną z składowych opłat za wynajem magazynu. No a spodziewamy się, że ta opłata na przestrzeni najbliższego czasu będzie mocno szła w górę w związku z, tak naprawdę z, z kryzysem energetycznym, który, który się zaczyna.
To jest bardzo, to jest bardzo złożone pytanie. Rozumiem, doprecyzowując, że chodzi ci o istniejące obiekty. W kontekście service charge'u tak naprawdę, no bo też możemy spojrzeć na to jakby w kontekście budowy nowego obiektu.
Tak. To pewnie będzie moje kolejne pytanie.
Okej. Istniejący, istnieją, <laughs> istniejący obiekt to jest jakby złożone pytanie, dlatego że obiekty jakby są oddawane do użytku i umowy najmu są podpisywane jakby w różnym czasie i generalnie jakby w różny sposób też są podpisane kontrakty na, na zakup gazu, na, na zakup energii elektrycznej, więc no, no, spotykamy się czasem z sytuacją, że obiekty o bardzo podobnym standardzie technicznym mają zupełnie różne warunki zakupu mediów i, i trochę ciężko jest jakby złapać wspólny mianownik.
Mhm.
Natomiast na pewno warto jakby zapoznać się z tym, jak w ogóle ten obiekt jest zaprojektowany, to znaczy, czy w środku ma panować temperatura szesnaście stopni, czy piętnaście, czy dwadzieścia cztery i trochę jakby dostosować do tego użytkowanie. W zależności od tego, jak bardzo można zarządzać systemami w obiekcie, czy to jest jakby zwykły on-off, czy jest jakiś mini B M S, ale tak naprawdę to po prostu trzeba dostosować to, jak ten obiekt jest użytkowany, do tego, jakby jak, jakie on możliwości daje, czyli włączyć system, wyłączyć, jakby przejść na, nie wiem, tryb nocny, ograniczyć temperatury, więc to, to są takie operacyjne, operacyjne działania, które tak naprawdę można podjąć na, na tu i teraz. I wydaje mi się, że one też Myślę, że, że, że będą też szeroko podejmowane ze względu właśnie na, na koszty zakupu energii elektrycznej i gazu i ten komponent trochę emisji C O dwa, który się tam znajduje i powoduje, że, że, że jest i będzie nieco drożej, plus dodatkowo dostępności, więc, więc no, no to działania operacyjne mniej więcej tak, tak wyglądają w bardzo telegraficznym skrócie, aczkolwiek w zależności od tego, kiedy budynek był oddany do użytkowania, obiekty budowane w roku na przykład dwa tysiące piętnastym, szesnastym, siedemnastym to jest jakby inny standard niż, niż obecnie, więc te możliwości mogą być też jakby stosunkowo mniejsze i wymagać takiego stosunkowo większego operacyjnego, prawie że manualnego zaangażowania w, w, w sterowanie.
Mhm. Na jakim etapie w momencie, jak inwestor planuje budowę nowego obiektu, czy też standalone, czy całego parku logistycznego, na jakim etapie powinien zacząć wdrażać tego typu rozwiązania? Zakładam, że pewnie na samym początku, ale do kogo powinien się zwrócić w tych tematach? Kto jest w stanie go przeprowadzić przez cały ten proces, który no, na pierwszy rzut oka nie wydaje się jakiś prosty?
Mhm. W idealnym świecie rzeczywiście, rzeczywiście na, yy, na samym początku, z tego względu, że przed przystąpieniem do projektowania, jeżeli dobrze skonstruuje się, czy precyzyjnie się skonstruuje oczekiwania wobec architekta, wobec projektantów branżowych, później wobec generalnego wykonawcy, to te podmioty jakby stosunkowo łatwiej im jest wpisać się w te oczekiwania, jak również jakby przyjąć gdzieś tam zewnętrzną poradę czy weryfikację konsultanta i to jest trochę odpowiedź na drugą część tego pytania. W kontekście dyrektyw Unii Europejskiej czy aktów delegowanych, systemów certyfikacji, polskich regulacji prawnych, myślę, że najlepiej po prostu zwrócić się do jakby podmiotu doradcy zewnętrznego, który, który ma takie kompetencje i tak naprawdę jest w stanie gdzieś tam od początku doradzić i pokazać, ile ten proces trwa, jakie tam są trudne punkty, co należy przewidzieć, zaadresować jakby w budżecie, czy w jakie rozwiązania gdzieś tam, czy na jakie rozwiązania położyć nacisk.
Mhm. Możesz powiedzieć pokrótce, jak taki proces certyfikacji wygląda, z jakich etapów się składa, żeby tak to przybliżyć bardziej laikowi?
Tak, zasadniczo to są trzy etapy. W obiektach magazynowych dwa z nich się dosyć mocno łączą, więc to takie dwa, dwa przez trzy. Pierwszy etap, który tak naprawdę jest etapem szalenie ważnym, szczególnie w takich obiektach, gdzie albo jest to B T S, albo właściciel jest jednocześnie użytkującym obiekt, bo na tym pierwszym etapie, i to jest taki etap strategii zdefiniowania potrzeb, czy tak zwany pre-assessment, czyli wstępna ocena, jakby patrzymy na to, jakie wytyczne czy wymogi stawiają właśnie te kryteria oceny certyfikacji, na przykład BREEAM czy, czy LEED, czyli certyfikacji gdzieś tam obiektu i w którym miejscu jesteśmy obecnie, czyli tak naprawdę, które spełniamy, które nie spełniamy i co możemy zrobić, żeby je spełnić.
Mhm. Mhm.
Czyli to trochę też na tym etapie można trochę porozmawiać o budżecie, o ambicjach, o tym, jakie to są rozwiązania, jakiego typu. I tak naprawdę to jest też, wydaje mi się, dobre podejście, w którym my też mamy świadomość tego, że te budżety nie są z gumy. Zatem bardzo często na tym etapie wybieramy sobie dwa, trzy takie gdzieś tam grupy rozwiązań czy tematy, które staramy się bardzo dobrze rozwiązać. I tak na przykład takim tematem właśnie może być efektywność energetyczna, ograniczenie emisji C O dwa i można to super zrobić od momentu jakby briefu dla projektanta, przez tak naprawdę przewidzenie rozwiązań, które dadzą nam największe oszczędności w stosunku do nakładu na realizację, poprzez późniejsze wyposażenie budynku w taki sposób, żeby dało nim się sprawniej, fajnie zarządzać, w przyszłości gdzieś tam rozbudować, dostosować go też do zmian klimatycznych, projektując tak bardzo do przodu. Więc to wszystko na pierwszym etapie da się już gdzieś tam skompresować i zamknąć jakby w jednej strategii.
Mhm.
Następnie yy, współpracujemy z projektantem, starając się przenieść te wszystkie ustalenia zgodnie z wytycznymi procesów certyfikacji na rozwiązania projektowe. Następnie trzeci etap to jest tak naprawdę etap realizacji, gdzie jakby staramy się, czy, czy wspólnie gdzieś tam z klientem i z generalnym wykonawcą, czy, czy z wykonawcą pracujemy nad tym, żeby to, co jest w projekcie, rzeczywiście znalazło się w tym końcowym, końcowym efekcie.
Jerzy, już gdzieś wspomnieliśmy o, o tym, jak ta certyfikacja ma się w odniesieniu do budynków istniejących. I chciałam zadać takie pytanie, czy obiekt już istniejący możemy poddać takiemu procesu, procesowi certyfikacji?
Tak, zdecydowanie, zdecydowanie tak. I wydaje mi się, że wa- warto się w ogóle trochę pochylić nad tym tematem i powiedzieć, na czym to polega. Z tego względu, że jeżeli spojrzysz na te zobowiązania czy cele klimatyczne, ale też tak naprawdę na rosnące koszty budowy jakby ponad sto procent praktycznie rok do roku, tak gdzieś z naszych obserwacji i, i, i informacji zwrotnych z rynku, to wydaje mi się, że jakby jest taki moment przed nami, w którym będzie to bardzo zasadne pytanie, czy tak naprawdę lepiej jest wybudować jakby nowy obiekt, czy lepiej jest ten obiekt, który jest istniejący, nieco wyposażyć lepiej w kontekście sterowania, czy może zmienić gdzieś tam, żeby, żeby miał nowsze systemy, czy nowsze urządzenia, czy w ekstremalnych przypadkach nawet wymienić fasadę, ale pozostawić konstrukcję, jakby pozostawić te elementy, które mają też jakby duży ślad węglowy, które wymagają zastosowania surowców, materiałów i, i, i spowodują, że tak naprawdę Per saldo gdzieś tam ten ślad węglowy będzie wyższy z tego względu, że jest jeszcze ten wbudowany komponent, więc wydaje mi się, że to pytanie jest jakby zasadne w kontekście też dostępności tych materiałów, w kontekście tak naprawdę gdzieś tam łańcuchów dostaw, czasów realizacji, że jest taki moment przed nami, kiedy ten istniejący budynek jakby warto się zastanowić, co z nim, co z nim zrobić.
Mhm. Mhm.
I na ten moment certyfikacja obiektów istniejących jest trochę oparta na ocenie standardu technicznego, ale troszeczkę bardziej też na takim benchmarkingu i wdrażaniu gdzieś tam procesów czy polityk związanych z zarządzaniem. I wydaje mi się, że to jest też taki fajny element przyszłościowy z tego względu, że wdrażając jakby wytyczne budownictwa zrównoważonego czy ekologicznego dla obiektów istniejących, chyba we wszystkich systemach certyfikacji w tym momencie jakby wygląda to w taki sposób, że te największe elementy podlegające ocenie to jest na przykład pokazuję, jakie mam rachunki za energię i porównuję je do standardu BREEAM, albo porównuję je w przypadku na przykład benchmarkingu czy systemów dla, dla całych portfeli nieruchomości, bardziej dla inwestorów, no to po, po, porównuję je jakby z daną grupą obiektów, czy jestem bardziej efektywny, czy mniej efektywny, gdzie jestem w stosunku do BREEAM, gdzie jestem w stosunku do rynku.
Mhm.
I to daje taką fajną perspektywę, ok, jest super, albo nie, powinienem jeszcze trochę popracować, widzę, że, że muszę yy, podgonić. Na ten moment świadomość jakby tych rozwiązań jest jeszcze trochę mała. To znaczy sam fakt posiadania certyfikatu powoduje, że temat w rozmowie komercyjnej uznaje się za zaadresowany, ale tam wewnątrz, szczególnie jeszcze w tych obiektach istniejących, jest na przykład zakres efektywności energetycznej, ile wody zużywam, ile produkuję odpadów. W większości systemów certyfikacji to jest oparte na, na prawdziwych, realnych danych z funkcjonowania budynku, więc jakby mając taką wiedzę, to można jakby fajnie rok do roku zarządzać sobie wdrażaniem tych kryteriów i planować też, w jaki sposób faktycznie z perspektywy czy właściciela, czy najemcy chce je zrealizować, więc jak najbardziej tak i wydaje mi się, że to jest też bardzo taki przyszłościowy proces, zarówno w kontekście przebudów, rozbudów, jak i w kontekście takiego podwyższenia efektywności operacyjnej, wdrożenia gdzieś tam zielonych, nazwijmy to, standardów zarządzania w obiektach yy, istniejących. Więc jak, jakby jak, naj, jak najbardziej tak.
Mhm.
I przepraszam, to jest bardzo długa wypowiedź w ogóle, ale jest jeszcze jeden aspekt tej wypowiedzi, taki, który chciałem podnieść. Z perspektywy całego rynku. Budynków istniejących jest znacznie więcej, potencjał oszczędności jest znacznie większy niż w tych budynkach nowo budowanych.
Mhm. I tak chciałam się w sumie zapytać, jak to u was na co dzień wygląda? Czy faktycznie ten proces co do powierzchni istniejących już się rozpoczął? Czy macie takie projekty, które są ongoing, czy jednak znacznie większy udział z waszej perspektywy mają te projekty, które dopiero będą startowały. Znaczy zakładam, że tak jest, ale moje pytanie było takie, czy już to się dzieje w kontekście budynków istniejących, czy jeszcze to jest trochę taka pieśń przyszłości?
Zdecydowanie tak. To tak y, około pięćdziesiąt procent na ten moment z y, projektów, w które my jesteśmy zaangażowani, to są obiekty istniejące. Około, mo- może troszeczkę mniej. A, i ten aspekt y, wdrożenia wytycznych ekologicznego budownictwa, czy zrównoważonego budownictwa, ale też tak naprawdę oszczędności energii, oszczędności emisji C O dwa, wpisania się w wymagania taksonomii europejskiej czy w strategię E S G, on właśnie się koncentruje na budynkach istniejących. To znaczy w zakresie deweloperskim y, można potwierdzić, że budynek oddany do użytkowania w danym roku spełnia ten standard zielonego budownictwa na dany rok, ale jak mija pięć lat, to ta informacja jakby jest fajna, ale trochę nie na czasie.
Okej. Mhm.
Zatem w tym, w tym, w tej przestrzeni właśnie obiektów istniejących można też tak naprawdę jakby wywrzeć czy osiągnąć na-, największy wpływ w kontekście zarówno jakby danej organizacji, jej dostosowania do wymogów wytycznych E S G, kosztów użytkowania, no bo to są realne koszty, realne budżety, które gdzieś tam trzeba rewidować rok do roku.
Mhm.
W starszych obiektach to są też na przykład realne koszty związane z remontami, z, y, wszystkie elementy kapeksowe, które tak naprawdę można sobie y, w-, wymyśleć. Więc, y, no, w tych obiektach, y, w tych obiektach istniejących, y, faktycznie to pole jest, jest bardzo duże.
No zresztą my też byliśmy tego świadkiem, że do niedawna ten rozwój rynku był bardzo dynamiczny, coraz to nowsze obiekty powstawały.
Mhm.
No i te istniejące magazyny, które już miały parę lat na koncie, musiały też nadążać tak naprawdę za tym, co się dzieje, żeby jakkolwiek móc konkurować o klienta i o to, żeby klient został w, w tej lokalizacji. No, w obecnych czasach trochę nam się ten rynek zmienił na bardziej właścicielski, no ale to również pewnie będzie napędzało gdzieś tam zwrot w kierunku tych zmian ekologicznych, no bo właściciele będą patrzeć na to, żeby te budynki były jak najbardziej efektywne w świetle tych rosnących kosztów eksploatacyjnych. To, o co chciałam cię jeszcze zapytać, to o to, że z punktu widzenia inwestora bądź właściciela, który podejmuje się takiej inwestycji, czyli budowy magazynu czy też powierzchni produkcyjnej, certyfikacja obiektu na pewno jest jakimś kosztem początkowym.
Ale jak to wygląda później? Jakie są wymierne korzyści i czy możesz to opisać na jakimś żywym przykładzie?
To taką najbardziej oczywistą, ale jakby to zupełnie najbardziej oczywistą, jest to, że jeżeli jakby budynek trochę bardziej zaizoluje, to on będzie zużywał trochę mniej energii na ocieplanie na przykład, prawda?
Mhm. Mhm.
Czyli jeżeli jakby wydam coś na początku w procesie inwestycyjnym, to później wróci to do mnie w przekroju dwóch, trzech, pięciu, siedmiu lat. Jakby to się gdzieś tam teraz skraca ze względu na to, że, że te koszty energii jakby dosyć dynamicznie rosną, ale to jest takie najbardziej oczywiste.
Mhm.
Obiekt wcale nie musi być jakby certyfikowany, żeby tak naprawdę te oszczędności osiągnąć.
Pewnie gdzieś tam musimy się powoli e, zbliżać do końca. E, Ale mam jeszcze pytanie odnośnie samych certyfikatów, bo wyróżniamy ich kilka, słyszymy ich nazwy, BREEAM, LEED. Czy możesz tak pokrótce powiedzieć, e, czym te certyfikaty się między sobą różnią?
Czy ja myślę, że spojrzałbym w ogóle na jakby proces certyfikacji i, i, i wybór tego certyfikatu jak na takie narzędzie, prawda?
Mhm.
Mam, chcę osiągnąć jakiś tam konkretny efekt, to znaczy chciałbym, żeby moja firma jakby prowadziła swoją gdzieś tam operację, czy działała w budynku, który jest może trochę bardziej przyjazny środowisku i to jest taki wspólny mianownik, bo każdy może powiedzieć, że jego budynek jest, prawda, najbardziej ekologicznym budynkiem w Europie, ale jeżeli mamy jakby transparentny system, który ma takie same kryteria jak budynek stanie w Bristolu, w Paryżu czy w Katowicach i można go porównać jakby tą, tą samą miarą, to, to jest jakby taka esencja tego procesu, czyli mamy jakby gotowy gdzieś tam zestaw narzędzi, który jest rozumiany przez rynek i można jakby fajnie je wdrożyć na na etapie tak naprawdę czy projektowania budowy, czy użytkowania.
Mhm.
I czy to jest BREEAM, czy LEED, to tak naprawdę zależy trochę już od, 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 od danej nieruchomości. To są bardzo podobne narzędzia, które służą osiągnięciu tego samego efektu i BREEAM jest brytyjski, LEED jest amerykański.
Mhm.
BREEAM w Polsce jest bardzo popularny z tego względu, że pozwala na stosowanie norm europejskich, natomiast LEED się odnosi tak stricte do, do, do norm amerykańskich zawsze.
Mhm.
I no LEED ma też, przepraszam, BREEAM ma też taki bardziej elastyczny jakby system opłat, jeżeli chodzi o to, co tam się do jednostki certyfikującej płaci, więc per saldo ten wydatek może być tam nieco, nieco niższy. I z takich praktycznych rzeczy BREEAM też pozwala na złożenie dokumentacji do oceny w języku polskim i jednostka certyfikująca to sobie tłumaczy, więc dlatego jakby BREEAM jest trochę bardziej popularny.
Przystępnym.
Ale wydaje mi się, że najważniejsze jakby z perspektywy procesu to spojrzeć jakby na to, czego potrzebuję jako najemca, jako deweloper, czy na czym mi zależy jakby jako właściciel i później jakby dobrać sobie do tego fa- fa- fajne, odpowiednie narzędzia, żeby, żeby gdzieś tam móc to zrealizować. I na koniec dnia, niezależnie czy przyłożę do tego miarę BREEAM, czy taksonomia Unii Europejskiej, czy zobowiązanie net zero, to dostaję jakby dobry, fajny budynek w, w, w budżecie. No.
I tak naprawdę to chyba też wasza rola, żeby klientowi pomóc w tym wyborze i żeby odpowiednio zdecydował, który certyfikat jest tak naprawdę dla niego.
Tak, bo dla różnych klientów różne kwestie mogą być mniej istotne bądź bardziej istotne i zależy trochę, który kapelusz założysz i jaką jakby optykę przyjmiesz, no to wiadomo, że budując na przykład jako deweloper, to tak naprawdę chcesz być przed rynkiem, ale nie cztery kroki, tylko prawda, pół i, i gdzieś tam trzeba zwrócić uwagę na to, czego może chcieć jakby ogół najemców, czy jakiś tam dany profil, ale na przykład jeżeli, nie wiem, masz już określone, określone, określone wytyczne, że na przykład, nie wiem, chcę coś produkować, czy nie wiem, to jest firma logistyczna, gdzie to zużycie, ten profil wygląda w jakiś określony sposób, no to już można wtedy iść tam w bardziej konkretne, dostosowane rozwiązania.
Mhm. Mhm.
I co wydaje mi się też warto podkreślić, że tak na koniec dnia w tych certyfikatach to nie jest tylko fakt, że jakby dostaję walidację, prawda, dyplom, plakietkę, tylko tam wewnątrz też są informacje, jak budynek działa w kategorii oszczędności energii, materiałów, zarządzania budową, więc można sobie tak naprawdę zobaczyć, czy tam jest to, na czym mi zależy. To już nie trzeba być jakby, nie trzeba mieć specjalistycznej wiedzy, żeby sprawdzić, że jeżeli mam trzydzieści procent w kategorii energia, to chyba nie jest obiekt, w którym mogę liczyć na niski koszt energii, prawda?
Mhm.
A odwrotnie, jeżeli mam na przykład dziewięćdziesiąt procent punktów w danej kategorii, jak najbardziej pewnie można to sobie eksplorować. Więc nawet z takiej perspektywy yy, praktycznej, to, to też warto podkreślić, że, że tam jest jakby masa bardzo przydatnych informacji wewnątrz, które pokazują jakby co się działo w procesie i w taki jasny, przystępny sposób to określają.
Mhm. Jeżeli ja zadałam wszystkie pytania, które gdzieś tam mnie nurtowały z perspektywy takiego laika trochę w tym temacie.
Mhm.
Bardzo dziękuję Ci za rozmowę, za przyjęcie naszego zaproszenia i bycie naszym królikiem doświadczalnym, ponieważ jest to nasz pierwszy podcast z gościem, więc mam nadzieję, że odbiorcy będą dla nas łaskawi i że Tobie również chociaż trochę się podobało. <laughs>
Bardzo, bardzo dziękuję i to bardzo fajna platforma właśnie, jeżeli chodzi o taką wymianę wiedzy, doświadczeń, trochę pokazanie szerzej na rynku tej przestrzeni właśnie nieruchomości komercyjnych, magazynowych, więc super inicjatywa. Jestem zaszczycony, że <laughs> mogłem być pierwszym gościem i bardzo trzymam kciuki za kolejne odcinki.
Super. Dzięki wielkie.